Cwaniaku jebany. Ha, ha.
Stoję na środku. Czekaj, zaraz będę.
Co, co zaraz będziesz?
U góry.
A, no przecież ty nowe jednostki wzywasz. E, e, nie, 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 poczekaj. Poczekaj, poczekaj, to się nie liczy. Stop, stop.
No, daj, zaraz góry.
<laughs> Ty chuju, jebany. Siema, widzę, witam was w kolejnym odcinku Trollowania fivem na pozycji sto trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcecie na zrobić, zostaw subika i łapeczkę, a w dniu dzisiejszym rozdaję to co zawsze, czyli detektyw menu, aby wygrać trzeba zostawić subika, łapeczkę, komentarz gotowej ze swoim Discordem i wbicia mojego Discorda, linka macie w opisie. A menu tego odcinka wygrał ten oto osobnik, zgłoś się do mnie na P W na Discordzie. A już wam życzę miłego oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, halo, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałby pan kupić nasze usługi ad- zwiększające adrenalinę?
Jakie?
No takie usługi, które rozgrywkowe, które są dla hardkorów i zwiększają adrenalinę. Chce pan?
A ja myślę, że nie, teraz jestem zajęty.
Myślę, że jest zajebista ta usługa, więc sp- trzeba spróbować na panu. Wow! Działa! Zadziałało? Chyba nie. Jeszcze raz. Wow! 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 Rocket League. Wow! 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 Wow!
O, auto mi się zepsuło, panie!
Wow! Wow! Spokojnie, to jest od taka rozrywka. Da, super.
Panie, jedź mnie stąd.
pięćset dolarów się należy. pięćset dolarów poproszę. Słyszysz? Za usługę pięćset dolarów.
Nie mam tyle przy sobie akurat.
No to w takim razie cię porywam.
Jak to? Nie ma tak, nie ma tak.
Jak to tak nie? Co ty, do kogo ty dzwonisz, konfidencie? Na policję?
Nie dzwonię.
Nie? No to piszesz na policję.
Hmm, co ty gadasz? Do mechanika, bo mi się auto zepsuło.
A, no spoko, to ja jadę, nara. Dzień dobry, dzień dobry, tutaj mechanik. W czym mogę pomóc?
Panie, jedź mnie stąd już. Ja jestem załamany tym.
Panie, tutaj mechanik, czego pan chce? Czego pan chce?
Odmawiam usług.
Nie, jaką odmawiasz?
Odmawiam usług.
To wzywałbym mechanik pan. Wzywał pan mechanika. Stop!
Prawda, pomyłka.
Tutaj mechanika był wzywany.
Sam se wyklepię to auto już.
Co pan se wyklepie? Panie! Ja tutaj...
Sam se wyklepię.
Nie, jak pan wyklepie, jak to mechanik był wzywany. Tutaj pierwsze tysiąc dolarów za paliwo.
Nie.
Proszę oddawać.
No, no.
No.
Odmawiam.
No to do widzenia.
Rocket League!
No chłopie, zostaw mnie już.
Rocket League! Ale to był Rocket League. Popchać pana? Popchać pana? Ja pomogę, ja pomogę.
Wbijam.
Ja pomogę. Wow! Au. Ała, ała, ała. Cicho bądź na chwilę. Przepraszam, popchnąć, popchnąć.
Odjedź, odjedź.
Ała, ała, ej, czemu tak agresywnie?
Potrzebuję wsparcia na, na parking policyjny.
Co? Jakie wsparcie, jakie wsparcie? Auto mi się zepsuło. Cholera. Auto mi się zepsuło, auto mi się zepsuło.
Podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce.
Auto mi się zepsuło. A, b, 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 co to jest za policja?
Pomagam ci wstać.
Ty, ale co to za policja jest? Jak mi się auto zepsuło, pan mnie aresztuje, za fraki mi pan bierze. To było przypadkowo, ja nawet bezbronny jestem, proszę mnie puścić.
Tak. Proszę. O dobra, dziękuję. Odjedź.
U... Ucieczka! Ucieczka przed policją! Ucieczka!
Stój.
Nie, nigdy, nigdy mnie nie złapiesz!
Podnosić.
Ej, poczekaj, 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 poczekaj! Telefon mi wypadł! Telefon mi wypadł! Ej!
Czy masz coś przy sobie nielegalnego, niebezpiecznego, to można zranić bądź skrzywdzić.
Dobra. Nie mam, nie mam, nie mam.
Słyszeliśmy.
Teraz cię przeszukuję.
Kurde.
A psy, wypuśćcie ludzi!
Zam zamknij tam ryj, ballos, kurwa, brudzie jebany.
O, ty co ty mówisz?
Jajco mówię.
No. Ha, ty gnoju brudny, umyj się w końcu, a nie.
Brudny, kurwa, mordo, to ty jesteś bludsem, czy tam ballasem, no nie wiem, jakimś chujem.
Co ty tam płaczesz?
Zamknij tam ryj tam.
Zachowaj kulturę.
O, wie, balasi to...
Ręce do góry, stoisz twarzą do ściany, czy zrozumiałeś?
Dobra, dobra. dziesięć cztery, dziesięć cztery, tak zrozumiałem. Ej, ty kurwa, ale nie odkułeś mnie, przepraszam, przepraszam, kurwa, zespół niespokojnych nóg.
Pod ścianę.
Ale nie odkułeś mnie, miałeś mnie odkuć.
Pod ścianę. Pod ścianę!
Gryzę cię, gryzę cię, kurwa, gryzę cię po uchu, po uchu cię gryzę, chuju jebany, po uchu cię gryzę.
Co, co ty kurwo jebana robisz?
Nie no, ja nie...
Cię kurwa gryzę po uchu, gryzę cię po uchu kurwa, trochę aktorstwa.
Lewa druga.
Stop, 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 ej ty, Ruda, wracamy do akcji, chodź, bo ja ci gryzłem ucho, chodź tu.
Po uchu ci gryzę. Nie, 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 nie latarką. Ała.
Tak, tak.
Cholera. Dobra, to co, złamana noga.
Doliczam ci atak na funkcjonariusza.
Wale combat loga, nara.
Chłop, chłop mnie zabił, a ja się poddawałem. No co za idiota. No kuźwa, takie idiotyczne to jest.
No, plus jeden, plus jeden, strasznie idiotyczne.
No dobra, zamknij się.
<laughs> Lesisz to leś.
Dobra.
Ten ziomek jeszcze bana za brak imersji dostał. No już tego nie ma, ale było. Dzień dobry, przepraszam. O kurwa, przepraszam, dzień dobry. Porywam was na napad. Żartuję. Kurwa. O kurwa, administrator o mnie napisał. Patrzcie lewy górny. Szybciej z tą lodziarnią.
Co to odpier...
Szybciej z tą lodziarnią.
Chuj ci w dupę.
Tak, to chodźcie bić, chodźcie na solo.
Dobra.
Wysiadaj do mnie, no dawaj, wysiadaj.
No dobra, dobra, dobra.
Dawaj za garaże, dawaj za garaże. No to nie, nie za garaże, nie tutaj komendu, to chodź za garaże. To za garaże.
Dobra, dobra. Pewnie klamę wyciągniesz jak ciota.
Nie mam klamy, nie mam klamy, mordzie, bez lipy.
No to dobrze.
Krz, cios, o nie. Huszu. Ty kurwo, unik. Ała. Ała. O nie, uciekam.
Co za ciota.
Co, ciota? No to patrz teraz. O.
Ciota.
To tak to starego możesz sobie mówić, kurwa, najwyżej. Eee.
Nie jestem tobą, żeby to robić.
Ej, teraz poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
O, ciota, ciota. Będziesz kurwa robić okrążenia.
Ciota, ciota, dostajesz na kurwę. Od tej cioty.
O, ciota, ciota, ciota.
Ta ciota, to czemu uciekasz jak ciota taka?
Ciota, ciota. No ty uciekasz.
<laughs> Nie, to ty uciekasz.
Ja cały czas w miejscu stoję. No czemu uciekasz?
Ja nie uciekam, ja robię uniki.
No, chuja masz w dupie.
<laughs> Chyba twojego. No i co, no i co? Ciota niby, ciota.
Co? Ła, ale ciota jesteś.
Ta ciota. Chuszczam ci na ryj, czaisz?
Ale jesteś ciota. Ła. Chuj ci w dupę, jebać ci starego.
Ta, zaraz ty będziesz mieć chuja w dupie, co?
<laughs> Jebać ci starego.
Leżysz, leżysz tam, <laughs> leżysz.
<laughs> Ała.
Siema, mordo, mogę pożyczyć ten rower na chwilę? Nie obrazisz się, nie obrazisz się, jak pożyczę, dobra?
Ała!
Pożyczę, ja tylko pożyczam.
Detektyw.
Pożyczam, pożyczam tylko, pożyczam.
Nie, ty moje na Nightlife'ie się widzieliśmy.
Pożyczam tylko, przecież ja pożyczam, o co ci chodzi?
Stój tu.
Spierdalaj.
No dawaj, wchodzisz tutaj, kozaku. No, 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 wchodź.
Ty wiesz, że my się widzieliśmy.
Co?
Pamiętasz, jak w policji grałeś na takim jednym ciemnym...
Co? Nie, to, co? Nie mów tak. Dobra, gdzie jest? Dawaj, wchodź tutaj, wchodź tutaj, kozaku, wchodź tutaj.
A, no, jak, jak, jak,
No, wchodź, no, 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 no.
Klepiemy się, mówisz?
Co?
Ale uczciwie, ale uczciwie.
To. Dobra, dobra.
Nie ma, że od razu z partyzanta leci.
Ha, ta, ta, ale jesteś cwel, przecież ty tutaj nie wejdziesz.
A nie, bo ty się, ty się, ty się dobrze umiesz bić, pamiętam.
Haha, no to, to musisz pamiętać akurat, ja jestem zajebisty w biciu się.
A,
Dobra, wysia- dobra, wchodzisz, ty jesteś cwel. No, mówię, że jesteś cwel jak nic.
<laughs> jak to, co ty gadasz?
<laughs> A, co za lamus, a, e, jest środkowy palec ci wystawiam, o, o kurde, ej.
Było blisko.
Język ci wystawiam, czaisz, język ci wystawiam.
A, dałem, no to chodź, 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 chodź.
No nie, to ty chodź, to ty chodź.
A co ja chodź?
No ty chodź, ale jesteś boro.
Nie idę.
<laughs> Ale jesteś boro, orna boro normalnie. A! Czekaj. Dobra, ja zabijam, nara.
<laughs> Dobra, nara.
No wchodzisz tutaj, dajesz teraz, cwaniaku jebany. Ha, ha.
Stoję na środku. Czekaj, zaraz będę.
Co, co zaraz będziesz?
U góry.
Ta, no przecież ty nowe jednostki wzywasz. E, e, nie, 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 poczekaj. Poczekaj, poczekaj, to się nie liczy. Stop, stop.
No dawaj teraz z góry, ty.
<laughs> Ej, ty chuju, jebany.
Teraz ty.
Ej, czekaj, nie, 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 poczekaj, poczekaj. Nie, co to za pałka? To nieuczciwe, to nieuczciwe. Poczekaj, poczekaj. Uuu. Nie no, nie będę celkę walę. <laughs> Nara.